Technik farmaceutyczny korzysta z bogatej bazy dydaktycznej, na którą składają się pracownie tematyczne. Jest to pracownia technologii sporządzania leków, pracownia chemiczna, pracownia analizy leków, pracownia zielarska, czy też pracownia anatomiczna. Dzięki pracowniom tak bogato wyposażonym możemy kontrolować i oceniać jakość zgodnie z monografiami, które zawarte są w Farmakopei Polskiej, a więc zgodnie z tym, czego oczekuje od nas przyszły pracodawca.